Dzisiaj audyt strony pani Magdaleny Biejat, kandydatki na prezydenta w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Zapraszam. Pierwszy widok jest bardzo dobrze dopracowany. Pierwszy duży plus, dobrze dobrane kolory, które są zgodne z kontrastem W C A G dwa jeden. Prosta i łatwa nawigacja, co jest dużym plusem. Bardzo dobre zdjęcie, super jakość i uśmiech. To są bardzo dobre cechy zdjęcia, które powinno być na pierwszej stronie i pierwszym widoku. Nagłówki, które są zwrotem bezpośrednio do odbiorcy, super. Dałbym jedynie wszędzie lekkie zaokrąglenia, ponieważ kanciaste brzegi są gorzej odbierane. Świetny pomysł z tym kalkulatorem, naprawdę jest to ogromna potrzeba odbiorców, więc bardzo dobrze, że to jest wykonane. Tutaj mega duży plus. Ogólnie strona jest wykonana bardzo dobrze, są dobrej jakości zdjęcia, przyjemne kolory spełniające kryteria kontrastu. Jedyne, co bym poprawił, to te kanciaste brzegi by były bardziej zaokrąglone oraz odstępy w programie by były jednakowe. Strona jest jak najbardziej poprawna, można by kilka rzeczy poprawić, ale ogólnie jest OK.
Jeśli jesteś ciekaw audytów stron kolejnych kandydatów na prezydenta Polski, no to zaobserwuj mój profil i widzimy się w następnym filmiku.